Witaj. Jeśli jesteśmy niezadowoleni z tego, co mamy w życiu, co do nas przychodzi, co otrzymujemy w życiu, warto przyjrzeć się, jaki mamy w tym udział. Dzisiaj powiem o kilku sposobach, wzorcach komunikowania potrzeb, które wpływają na to, jak dostajemy w życiu. Powiem o stylu oszczędnym, kombinowanym i wymuszającym. Jak one wpływają na nas i na nasze środowisko. Ale niczym zacznę. Nazywam się Grzegorz Byczek i jestem psychoterapeutą lowenowskim. Oprócz psychoterapii indywidualnej prowadzę również warsztaty grupowe na sali oraz kursy online. W opisie znajdziesz link do mojej strony, warsztatów i kursów. Zaczynajmy. To, jak komunikujemy swoje potrzeby, wpływa bezpośrednio na to, co do nas w życiu przychodzi. Czy w 100% to ma przełożenie 1 do 1? Oczywiście nie. Nie wszystko od nas zależy, ale część od nas zależy. I na tej części chciałbym się dzisiaj skupić. Na tym wyrywku, który od nas zależy. On może być czasem mały, czasem bardzo duży, ale zależy od nas. Powiem o kilku sposobach. Pierwszy, który nazwałem oszczędny, bardzo delikatnie nazwałem to. <laughs> To są osoby, które nie komunikują albo bardzo delikatnie, oszczędnie komunikują swoje potrzeby. Czyli może to być postawa taka: domyśl się. Nie mówię ci, powinieneś się tego domyśleć. Innym przykładem może być to, już przecież o tym mówiłem. Już przecież o tym ci mówiłam. Już raz powiedziałam kiedyś w przeszłości i oczekuję, że już wszyscy będą o tym pamiętać. Już nie chcę tego powtarzać, już powiedziałem przecież. Innym aspektem tego może być to jest przecież oczywiste. Nawet to nie trzeba się domyślać, to jest takie oczywiste. Dla mnie jest oczywiste i powinno być dla wszystkich oczywiste. Bardzo uproszczające to jest, ale to pokazuje pewien kierunek takiej narracji, gdy stosujemy ten styl. Oczywiście pod spodem są z tym związane pewne emocje, może wstyd, może lęk, niepewność, brak poczucia własnej wartości. Różne rzeczy mogą za tym stać. Niemniej na zewnątrz tak właśnie komunikujemy, czyli nie komunikujemy lub komunikujemy bardzo mało.
Nasz rozmówca, partner, partnerka czy osoba, do której to komunikujemy bądź też nie komunikujemy, co ona może, skupmy się na chwilę, jak ta osoba może przeżywać to. Z jednej strony, gdy nie komunikujemy, oczywiście gdy jest to osoba długoletnia nas znająca, no to nas zna i pewnie się faktycznie trochę może domyślać, ale tak naprawdę przecież nasze potrzeby są różne od chwili. To nie jest tak, że zawsze chcemy to samo. Więc nawet jeżeli nas ktoś zna długo, to może być bardzo zdziwiony, że teraz tego chcieliśmy. Bo przecież nic nie mówiliśmy i w sumie będzie miał rację, jeżeli faktycznie to notorycznie nie komunikujemy. Albo mówimy w innym czasie, niż to naprawdę jest naszą potrzebą. Z drugiej strony, jeżeli my nie komunikujemy swoich potrzeb, to w jakimś sensie tworzymy przestrzeń, żeby ta osoba komunikowała swoje. I wtedy jest bardziej przestrzeń na tą drugą osobę. My możemy przeżywać, na nas nie ma miejsca, ale w jakimś aspekcie my też zrobiliśmy przestrzeń na inne osoby. Czyli nie komunikując, finalnie robimy przestrzeń bardziej na innych, żeby potrzeby innych osób były bardziej realizowane, czyli finalnie nie dostajemy tego, co chcemy. To oczywiście w nas może budzić frustrację, zniecierpliwienie, albo wycofanie, albo pretensje, bycie urażonym, obrażonym, niewidzianym, lekceważonym. No, różne emocje może to w nas budzić. Ale chciałbym, żebyśmy zobaczyli ten nasz udział tworzenia przestrzeni i nie zajmowania jej. Drugi styl to jest styl, który kombinuje. Inaczej mówiąc, manipuluje. Czyli jest to na przykład sytuacja, w której mówimy inny powód. Nie mówimy, co tak naprawdę chcemy, ale mówimy, że coś niby innego, ale liczymy, że jak tam się to będzie działo, to dostaniemy to. Nie powiemy wprost, ale tak naokoło. Innym sposobem może być coś takiego, że powiemy, że komuś innemu na tym zależy, albo zrobimy to dla ciebie, takie przecież będzie fajne, a tak naprawdę bardzo chcemy, żeby się to zadziało. Czyli to jest też nasza potrzeba, ale jej nie komunikujemy. Tak ją naokoło, nie wprost. Inną rzeczą to może być coś takiego, że na początku coś powiemy, poprosimy, a później eskalujemy i później kolejny krok i kolejny krok i ta I po prostu tak niby dostajemy, ale w sumie nie mówiliśmy, że nam o tym zależy, tylko tak od kroku do kroku i dostajemy i jakby komunikujemy to finalnie, ale po drodze ta osoba może być już umordowana tym, że przecież miało być mało, a jest tak dużo, w sumie nie wiem, czy bym się chciał zgodzić. No różnie właśnie. I teraz ta osoba druga, której to dotyczy, gdy zacznie to zauważać, że my tak mataczymy, kombinujemy, nie mówimy wprost, to w naturalny sposób może się budzić pewna nieufność do nas, że czy tak naprawdę jej o to chodzi, czy w sumie ostatnio mówiła o tym, a chodziło o to, ostatnio on mówił o tym, a chciał coś innego, że tak jakbyśmy nieufni, też może podchodzić trochę lekceważąco do naszych potrzeb, przecież on tak mówi, że to chce, a coś innego chce zawsze. I jakby finalnie nie jesteśmy poważnie traktowani, albo jest opór na to, co mówimy, bo często okazuje się, że wymuszamy czegoś innego. Manipulujemy, żeby dostać coś nie wprost. To może być bardzo miękutko. To może być ktoś, który mówi, że to wszystko dla was robię. Wypruwam żyły dla was. No właśnie, a wy jesteście tacy niewdzięczni. Nie komunikuję, a oczekuję. I płynnie przechodzimy do wymuszania, bo ten manipulant to jest trochę ten kombinator. To brzmi może tak pejoratywnie, no ale jakby to są nasze sposoby na to. Przechodzimy do opcji wymuszania, czyli na siłę pchamy coś po prostu z pozycji władzy, z pozycji siły wymuszamy. Ja tak chcę, to jest, tak ma być, ja jestem najważniejszy. Może to być sytuacja, że gdzieś indziej odpuszczamy pole, ale w pracy na przykład nie mówimy, co chcemy, jesteśmy już sfrustrowani wewnętrznie. Już po prostu mamy dość i przychodzimy do domu i mówimy to, to, to. Od dzieci wymagamy, od partnerów, partnerek wymagamy, od kogoś innego wymagamy. Oczywiście to może być w drugą stronę, melanże bardzo różne, ale jest ta tendencja jakby do wymuszania, pchania, używania swojej siły. No i na co spotykamy? Jeżeli my wymuszamy na kimś, to ta druga osoba w naturalny sposób czuje się pchana. A co robimy, jak czujemy się pchani? Chcemy tego uniknąć, czyli możemy albo ktoś będzie się z nami konfrontował i wtedy wejdziemy w fazę walki, cały czas walki, albo będzie pasywnie oporował na to, może się zgadzał, coś zrobił, ale gdzieś indziej odbił sobie, czyli finalnie i tak albo będziemy walczyć, możemy nawet uzyskiwać to, ale z dużym wysiłkiem, albo będziemy tracić po drodze relacje, tracić po drodze bliskość, uzyskiwać, ale ogromnym kosztem. No właśnie. Zobaczenie tego, jakie mamy style, jest bardzo istotnym elementem pracy nad tym. Nie jest to łatwe. Kto chciałby się przyznać, że manipuluje? Kto chciałby się przyznać, że wymusza? Może nawet najłatwiej przyznać się, och, ja nie komunikuję, jestem taki biedny, ale tak naprawdę przyznać się, że jestem biedny, a przez to obarczam kogoś poczuciem winy, bo że jest taki okropny i nie spełnia moich potrzeb. Nieprzyjemne rzeczy. To nie jest coś takiego, co byśmy się chcieli chwalić na Facebooku i pisać na Instagramie, haha, jestem taki. Nie. Ale to jeżeli sobie zdajemy z tego sprawę, to jest pierwszy krok do tego, żeby móc z tym pracować. Bo można z tym pracować. Można zacząć od tego, żeby rozumieć, dlaczego taki mam wzorzec. Być może osoba, która teraz nie wyraża, przeżywała w dzieciństwie sytuację, w której nie było przestrzeni na niej. Może ta osoba, która wymusza, była właśnie popychana i wymuszano na niej i dzisiaj, nie chcąc przeżywać te upokorzenie i bycie nieważnym, obronnie musi wymuszać. Gdy zaczniemy zobaczyć to ze swoją historią, z emocjami, które za tym stoją, z usztywnieniami, kompensacją można byłoby powiedzieć, że te wzorce są kompensacją do tego, co przeżywaliśmy w dzieciństwie. Będziemy mogli zobaczyć swoje emocje, to jak to się w nas manifestuje teraz, też jak się manifestuje to w naszym ciele, jak to przeżywamy w ciele. I ujmując te trzy płaszczyzny, naszą historię, wzorce i to, jakie tworzy to przekonanie w połączeniu z tym, co doświadczamy teraz i w przeszłości doświadczaliśmy, będzie można odmrażać te konstrukty, odmrażać te uczucia, wyrażać je w bezpieczny sposób podczas swoich prac, podczas swojego procesu zmiany, po to, żeby jak najmniej być obciążony tymi wzorcami z przeszłości, które z automatu realizujemy w teraźniejszości. Nie jest to łatwa praca, nie jest to krótkoterminowa. Samo uświadomienie sobie wzorca niekoniecznie go zmieni, rzadko go zmienia, ale jest ważnym etapem. Można z tym pracować. Jeśli chcielibyście wziąć udział w warsztatach i kursach, które prowadzę, w których właśnie pracujemy nad głębokimi wzorcami swoich zachowań, odnosząc to też do pracy z ciałem, emocji i historii, zapraszam Was na moje warsztaty i kursy. W opisie znajdziecie linki do rzeczy, które się teraz wydarzają. Do widzenia.